Witajcie na kanale Pobite Gary, gdzie gotujemy z przymrużeniem języka. Dziś w formacie cztery składniki przygotuję Wam z czterech produktów naprawdę ciekawe potrawy. Zobaczmy, co dziś wypadnie. A, kurczę, na szybko. No jak zawsze Wam powtarzam, nie jest to prosta kategoria, ale postaram się Wam coś ciekawego pokazać. Lecimy dalej. No i tym razem coś dla tych, którzy lubią być na diecie. No może niekoniecznie na diecie, ale coś spróbujemy wykombinować zdrowego. A więc zaczynamy. Jedyne, co będę potrzebował, to dwie szpiczaste papryki, sto gramów boczku, sto gramów sera koziego pleśniowego oraz pięć gramów ziół toskańskich. Składniki już znacie, kategoria na szybciutko, więc nie ma co tracić czasu. Na początku podsmażam boczek na patelni, aż się zrumieni. W międzyczasie smaruję patelnię grillową wytopionym tłuszczykiem i grilluję połówki papryki szpiczastej. Teraz do boczku dodaję ser kozi pleśniowy oraz mieszankę ziół toskańskich. Ok, w podsmażoną paprykę nakładam mój farsz i całość można już podawać. Szybciutko, smaczniutko, czego więcej wymagać? Wasi goście będą zachwyceni. Słuchajcie, jedliście kiedyś pizzę bez ciasta? Jeżeli nie, to dziś pokażę Wam przepis. Nie dość, że z czterech składników, to jeszcze do zrobienia na patelni. Potrzebuję sto dwadzieścia gramów sera mozzarelli, trzydzieści gramów mielonych migdałów, jedno jajko, dwadzieścia pięć gramów prosciutto. Do miski wsypuję sto gramów startego sera mozzarella, dodaję trzydzieści gramów mielonych migdałów i całość dokładnie mieszam. Miskę wstawiam na minutę do mikrofalówki i po tym czasie, kiedy ser trochę się rozpuści, dodaję jajko. Całość ponownie mieszam. Powstałą masę przekładam na papier do pieczenia, przykrywam go drugim arkuszem i ugnietam tak, aby powstał okrąg. Nadmiar papieru obcinam, bo będzie nam tylko wadził podczas smażenia. Ok, ser układam na patelni i podsmażam. Po przerzuceniu ściągam górną warstwę papieru i układam prosciutto oraz posypuję resztą sera. Po chwili nasza pizza w innym wydaniu jest już gotowa. Jedno danie, a wydaje mi się, że zaskoczyłem Was trzy razy. Po pierwsze, jest to pizza ketogeniczna, czyli bez mąki. Po drugie, cztery składniki, a po trzecie, zrobione na patelni. Smacznego! Cieszę się, że po raz kolejny udowodniłem Wam, że przy użyciu czterech produktów można zrobić coś szybko, a zarazem też zdrowo. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, polajkować filmu, no i oczywiście napiszcie w komentarzu, co sądzicie o odcinku. Pamiętajcie też, że cały przychód z Google AdSense przekazujemy Polskiej Akcji Humanitarnej. Do zobaczenia!